Hejka, właśnie idziemy się gdzieś schować. Właśnie nie wiem, czy schowamy się tam, na dole, czy gdzieś tu. Ja pójdę tutaj się schować. Żeby nie było, to się schowam tutaj. Kurna, nic tutaj nie widać. O Jezu, wy nic nie będziecie widzieć na kamerze. Widać tylko księżyc. Okej. Tutaj się chowamy. Ja z kamerą weszłam. Powoli się czułam. Szuka. Szuka właśnie. Ja muszę być cicho. I wyłączę lampę. Hej. Dobra, idzie. Chyba idzie. Chyba przychodzi, ale nie mam pojęcia. Szuka mnie. Operator nasz. Chyba wszedł, ale nie wiem. Dobra, nie ma go. Gdzie on może być? Dobra, może zaraz przyjdzie. Dobra. Dobra, wychodzimy. Byłam tam, o, tam się skryłam. Teraz wychodzę. Idziemy. Szybko. Tutaj będziemy. Pod te łóżko się teraz schowamy.